Więc tam zostały wykonane prace, za które nie zostało zapłacone tam prawie dziewięćdziesiąt milionów.
Powiedz mi, bo rozmawialiśmy tutaj, akurat z tobą rozmawiałem na temat tego, jakie pieniądze ci fundusz w zasadzie wisi, ale powiedz, z tego, co tak się orientowaliście, o jaka to jest skala ogólnie niewypłaconych, nie środków, a bardziej niezrealizowanych wniosków
Mhm. No to u mnie już powiedziałem, ile tam wniosków jest niewypłacone, ale ostatnio byliśmy pod kancelarią prezesa Rady Ministrów i jak się tak sobie liczyliśmy w naszym gronie, ile tam za nami stoi beneficjentów. Więc tam zostały wykonane prace, za które nie zostało zapłacone tam prawie dziewięćdziesiąt milionów, więc to jest, już ci mówię, prawie dziesięć tysięcy beneficjentów. dziesięć tysięcy polskich rodzin jest zagrożone, nie wypła- nie, jest zagrożone tym, że nie zostaną wypłacone środki z dofinansowania z czystego powietrza. No i zobacz, jaka to jest skala ogromna. A to była tylko grupka, która spotkała tam dwadzieścia osób, dwadzieścia, dwudziestu przedstawicieli firm.
wykonawców. Mhm.
A przecież w programie Czyste Powietrze kilkadziesiąt tysięcy firm działa.
Czyli to mogą być naprawdę bardzo duże cyfry.
Tak. Jeśli nic się nie wydarzy, po to jest ten właśnie strajk dwudziestego listopada, więc niech każdy, kto miał styczność z programem Czyste Powietrze, niech przyjdzie i bardzo serdecznie zapraszam, bo jeśli nawet teraz jest twój wniosek rozpatrywany w funduszu, to zaraz może się okazać, że fundusz ci utnie pięć, dziesięć tysięcy albo w ogóle nie rozpatrzy twojego wniosku. Więc nawet jak jeszcze nie masz pod górkę w funduszu, to tak czy siak przyjdź. A mówię, każdy, kto miał styczność z, z programem, niech przyjdzie. Beneficjent, wykonawca, audytorzy i pełnomocnicy beneficjentów
Godzina dwunasta, Plac Trzech Krzyży.
w Warszawie.